I dzisiaj sobie będziemy grać w Minecraft. I dzisiaj, tak jak powiedziałem w poprzednim odcinku, będziemy budować cave'a. I bardzo wam dziękuję za kolejne ponad 300 wyświetleń i kolejnego suba, to więc bardzo wam dziękuję. I na następny raz postaram się robić tego. Teraz będzie inny montowany film, będzie z lepszą tą, to więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Dobra, my się już zaczynamy do budowania cave'a i zapraszam do odcinka. Dobra. Tu to, co mam budować, już przed odcinkiem wybudowałem. Się przygotowałem. Trochę. No i zrobimy tak. Mamy najnowszą wersję, to czyli jeszcze tu. I plan jest prosty. Robimy po prostu najdalej jak się da. Znaczy, ja wiem, co to jest najdalej jak się da, po prostu mam autyzm i downa, no ale no co ja poradzę. To już jest moja wina. Oj, staczek. Dobra. Jak już troszkę tam zbudowałem jeszcze. Wydaje mi się, że chyba wystarczy. A jak nie, to po prostu robimy ten timelapsa i... Jezu, ile ja mam? No nie, no pin, dobra. Jeszcze widzowie szybko tutaj zrobimy takie przejście tutaj na kobla, bo mnie tu już denerwuje, bo jedzenia nie mam. Jestem biedny. To więc no. Jestem żulem. Jestem żulem spod Biedronki, który... A więc widzowie, szybki kolapsik i idziemy znowu robić cave'a. Przysięgam widzowie, chodzę cały czas przez 20 minut i nic nie znalazłem. Nic. Kompletnie nic. Nic nie znalazłem. No coś tam znalazłem, no ale no... Dobra widzowie, nie będę dalej przedłużał, bo zaraz będzie, że jakiś... Oj, ale mi się kilo... Ej, dobra, to poczekajcie, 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 bo... Ja też troszkę nie... A, bo ja nie mam kobla. Dobra, to się ogarnie zaraz kobel. Dobra. Szybkie budowanie się. Nie obiecuję, że skończę to całe dzisiaj. A jak nie, to po prostu skończymy jutro. Po prostu będzie part 2 wrzucę. Dobra. Wydaje mi się, że jak zrobię 3-4 kilofy będę mieć w eku, to mi się wydaje, że wystarczy. Bardziej się obawiam tego, że mi nie wystarczy jedzenia.
Jakbym teraz spadł? Jezus Maria, pochodnie. Szkoda, że tu komendy nie działają. To add 64 marchewek. No scam, nie oszukuję w ogóle. Jezu, poczekajcie, ciemno, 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 ciema, cima. Dobra, widzowie, kolejny timelapse, bo nie wiem znaleźć. Dobra, widzowie, jestem, już mam ile? 19, dobra. Powinno wystarczyć. Jak starczy, to... No co? Minecraft się zepsuł. XD, XD. Dobra. Robimy, widzowie, 36 pochodni, myślę, że wystarczy. Dopalamy do pieca. Dowalamy do pieca. Dobra, stawiam to gdzieś tu. A właśnie, można mieć to w lewej ręce, ale ono nie działa niestety u mnie. Nie? A i to usunęli. Ale się srałem. Ale gówno. Widzowie, jestem w dupie. Kurde. Co za ścierwo. Dobra, jestem głupi. Dobra. Kurde, ja się cykam tutaj tak chodząc tutaj. Tak całkiem szczerze, to się można pocykać trochę to, więc... Co my mamy bynajmniej cave'a znaleźliśmy. Chyba w następnym odcinku będziemy zwiedzać tak dokładnie.
Ale my mieliśmy się zajmować cave'em. Caveman. Gayman. Co? Dobra. Idziemy w dół, widzowie, w dół, w dół, w dół. Póki co nie przejmujemy się kopalniami. Nie przejmujemy się tym. Nie gadaj. O! O ty śmieciu walony. A co ty tu robisz, Gargamelu śmierdzący? Nie. Widzowie, zginąłem i jest tragedia, no. Jezus, też bym. Widzowie, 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 widzowie. Nie wiem, ile razy powiedziałem widzowie. Nie wierzę, miecz mi spadł. Rozwalę się. Chodź tu. No. Niech nie wiem, bo to. Oj, widzowie, możecie mieć troszkę ciemno. Chwila, chwila. O. Co jest? Oni mnie hitnęli. Oła! Skąd ja dostaję? Skąd ja dostaję? Jak? O! O! Widzowie, dobra, dzisiaj to by było na tyle. Widzimy się w następnym, cześć.